Ladies and gentlemen, welcome to the main event. Let's get ready to rumble!
And the winner is...
Hello ladies and gentlemen, przed nami wielki finał medów. Tym razem R N G nam żadnego psikusa nie sp-, nie sprawiło i dwóch najlepszych graczy z największą ilością punktów spotkało się właśnie w ostatecznym pojedynku Mackay dwadzieścia dwa na Batchacie dwadzieścia pięć oraz, y, z Bialyzorro na obiekcie czterysta szesnaście. Ten drugi, proszę Państwa, oficjalnie mówię, wygrywa po raz kolejny kolejną grupę, tym razem medów, y, więc Bialyzorro tutaj rośnie na, y, dobrego przywódcę, jeśli chodzi o punkty do czołgu premium Mackay. Oczywiście wygrywasz pięćset golda i punkty do czołgu premium. Drugie miejsce, zaszczytne drugie miejsce na Batchacie dwadzieścia pięć, tak jak mówiłem wcześniej, czyli dziesiątotierowym medzie francuskim z magazynkiem. czterdzieści, czterdzieści sekund przeładowania, niecałe trzy seku-, trzy sekundy pomiędzy strzałem poszczególnymi pociskami, pięć magazyn, pięć pocisków oczywiście w magazynku, w kasecie i to potrafi zrobić naprawdę niezłą siekę, jeśli chodzi o, y, jeśli chodzi o czołgi przeciwnika. Jaka jest penetracja, y, tego ustrojstwa? Wiadomo, y, musi jakoś to, ze sobą współgrać i po kolei jeden pocisk ma penetrację dwieście pięćdziesiąt dziewięć na obrażeniach trzysta dziewięćdziesiąt. Przypominam, pociski standardowe to są pociski H E, nie, przepraszam, jakie H E? A P C R oczywiście. I raczej na paczecie się niczego więcej nie ładuje. I w tym momencie, kiedy ja wam mówiłem taką pierdółkę, jeśli chodzi o armatę, yy, Mackay zdążył sobie już jednego fraga zrobić i wydoić czołg za tysiąc punktów, <laughs> więc widzicie, to bardzo, bardzo szybko idzie. Yy, Trzy trafienia, szybkie przeładowanie, jeden frag na naszym koncie, tysiąc obrażeń i lecimy dalej szukać kolejnego delikwenta. Na razie naszym łupem padł dziewiątotierowy Amerykaniec. Zobaczymy, co się pojawi dalej. Rozjazd dosyć niemrawy naszej drużyny. Teraz tak zobaczyłem na mapkę, że lewa strona praktycznie jest pusta, tam stoi tylko jedna W Z, która świeci wszystko. No i tam jest, jest Foszek, jest V K B, jest Maus, który powinien chyba tutaj spokojnie zająć tą e, miejscóweczkę, jeśli chodzi o obronę. Jest i S T jeden, która teraz dostaje baty od naszego bohatera. Trzy, dwa strzały wystarczą, reszta już nie, nie ma co ryzykować, ponieważ T S T jeden się już zaraz schowa za domkami, chociaż może zaraz tutaj jeszcze będzie wyjazd na tą S T jeden, nie? I ona jest, jest za budynkiem, jest, jest S T jeden, stoi ładnie tyłeczkiem, strzela z tyłu do naszej lorki, a Mackay spokojnie przeładowuje i kolejny pocisk trafia w tą S T jeden. Jeszcze jeden, no tutaj poszedł kalafiorek, chyba trzeba dobić, przez chwilę miał bicie na tego I S A siódmego, ale stwierdził, że jednak sobie tą S T jeden dobije. Przeładowanie czterdzieści sekund, no to jest minus tego czołgu. Niestety, kiedy was ktoś złapie na przeładowaniu, to raczej żywi z tego nie wyjdziecie. Zanim wy się przeładowujecie, to przeładujecie, to ten przeciwnik już zdąży wam dwie trzy bułki wsadzić za sporą ilość punktów i tysiąc osiemset tych hapsów może wam bardzo, bardzo szybko zejść. W tym momencie Mackay zobaczył, że nic dobrego dzieje się pod naszą bazą, a raczej bardzo niedobrego. I więc od razu powrót. V B już zeszła. Zobaczcie, ile tam tego łatajstwa jest. Teraz dwa, trzy, cztery, pięć, sześć czołgów wyświeconych, które tam stoją. siedem czołgów, które są już pod naszą bazą. Trzeba szybko wracać, przypominam, bitwa, bitwa tak zwana szturm. My się bronimy, więc naszym, naszym obowiązkiem jest albo wybić całą watachę, albo ewentualnie skończyć bitwę o czasie, żeby przeciwnik nam tej bazy nie przejął. Mackay już ma dwa tysiące sześćset obrażeń, dwa fragi, dwa tysiące sto W N osiem, więc już mu tutaj bitwa, powiedzmy, jest udana, ale to jeszcze nie wszystko. Zobaczcie, trzeba tą bazę szybciutko obronić, dlatego lecimy tutaj z tyłu, zajeżdżamy sobie tego, tego Mausa, żeby mu pomóc w razie czego. No i będziemy świecić teraz co, coś, co się pojawi tam z naprzeciwka. Niestety nie mamy lornety, ale to wystarczy, żeby mieć przestrzał na te huncwoty. Tutaj już od razu ustawia się Mackay na pozycji y, zaczepno-obronnej. Zobaczymy, co będzie. Pierwszy strzał będzie chyba w tego Isa. Nie, za daleko jest, nie ma co ryzykować. Od razu, zobaczcie, fajnie się ustawił tyłeczkiem w razie czego, żeby móc szybko spieprzyć po prostu, bo raczej jakby stał przodem, to by tutaj wiele nie zdziałał. Jakby go tutaj zajechali, to raczej y, powrót, y, możliwość obrócenia tego czołgu, żeby, żeby wrócić, uciec, nie ma zbytnio czasu, po prostu byśmy zeszli szybciutko, bo ten pancerz tego pojazdu nie jest zbyt mocny. Na razie tutaj Maus dzielnie broni mostu. Na upartego mógłby po prostu sobie ten most zasłonić, ale kiedyś tak było, to tak się właśnie robiło. Teraz niestety są już te y, mielizny, które są na, na linii A i na linii K, więc nawet jak się most zablokuje, to i tak zawsze jest przejazd.
Czerwoni się wrócili do, swojej, do, do swoich pozycji upatrzonych wcześniej. Nie wiem, czemu nie atakują, przecież nie mają tam nawet nic do obrony, żadnej bazy, więc raczej powinni tutaj się już ruszyć na stronę naszego, naszego kapa i już zacząć powoli kapować. W tym momencie bardzo fajny strzał na oślep i z czwarty schodzi. Pojawia się Maus, oj, to będzie ciężki przeciwnik, jeszcze, jeszcze na razie chyba jest za górką, nie, już go teraz widzimy, czterysta czternaście, pierwszy strzał wszedł, drugi strzał wszedł i jeszcze jeden powinien pocisk pójść ze strony Mackaya. Oczywiście tak, trzysta osiemdziesiąt obrażeń, trzy tysiące dziewięćset już ma nabite i trzy fragi. No i teraz czterdzieści sekund na przeładowanie. Maus musi chwilę wytrzymać, na szczęście jest na full hapsów, więc raczej tutaj nie powinno być jakichś niespodzianek. W tym momencie nasza lewa strona, albo raczej dół, powolutku schodzi. To, co jechało z Mackayem tam na dołu, już się składa niestety jak albańskie chaty, więc trzeba tutaj przejąć inicjatywę i zająć się górką po prostu. Jest T pięć czwórka, zaraz powinniśmy ją zjeść na spokojnie, już właśnie Mackay kończy przeładowywać, dziewięć sekund do końca, pięć pocisków w magazynku będzie i raczej nie powinien to być ta pięć czwórka dla nas żadnym problemem. Wyjazd, jest T pięć czwórka, od razu przycelowanie w tyłeczek, pierwszy strzał z podpałą jeszcze, złota gąsienica poszła się przejść, drugi strzał, kończymy tę pięć czwórkę i nie zwalniając tempa wpadamy w kolejne czołgi, tam powinna być, tam powinna być lorka, tam powinno być jeszcze parę czołgów, jest i loreczka, jeden strzał oddany, drugi strzał zaraz będzie oddany, lorka się odgryza za dwieście osiemdziesiąt pięć, ale to już nie, nie, nic nie szkodzi, nic nie stanie przeszkodzie, żeby ją dobić, niestety uciekła, ale jest mausik, jeden strzał poszedł, mamy połowę hapsów i przeładowujemy, lorka też ładuje, więc mamy na razie spokój, więc teraz szybkie przeładowanie trzydzieści sekund i zobaczymy, co tam się stanie. Na razie yy, wielka obrona Częstochowy, chłopaki zepchnęli czerwonych do praktycznie dwóch, trzech kwadratów i tam po prostu ich tłuką niemiłosiernie. Mamy rozstawiony cały brzeg, mamy, mamy rozstawiony pół, północ, mamy, mamy rozstawione południe, więc teraz drużyna przeciwnika jest po prostu zamknięta w kleszczach, dziewięć do dziewięciu, trzy minuty niecałe, cztery do końca, więc teraz tylko kwestia podobijania i to jest właśnie raj dla magazynka. Zobaczcie na to, pierwszy frag, zobaczymy, Lorka, pyk, schodzi, drugi frag, Centurion, pyk, schodzi, kolejny frag, co tam się pojawi, nic się nie pojawiło, trzeba jechać dalej, jedzie obiekcik sto czterdzieści, może nas tutaj wyjedzie, będzie na niego przestrzał, mamy trzy pociski, jeszcze nie, nie przeładowujemy, żeby mieć spokojnie jeszcze całą pół, trzy czwarte pakietu, pakietu, czy a dokładnie trzy piąte, żeby przeładować. Jest obiekt siedemset cztery i to powinno spokojnie w niego wejść. Pierwszy strzał niestety wszedł w, w lufę, drugi strzał wszedł w boczek, jest kolejny frag, obiekcik, mamy go na przestrzał, ale chyba Mackay go nie widział, więc teraz szybkie podjazd do góry. Jeszcze mamy jeden przestrzał, jeden mamy, znaczy jeszcze mamy jedną, jedną w magazynku, w kasecie magazynek, co ja gadam, oczywiście <laughs> jeden pocisk w magazynku i będzie dobicie. Jest kolejny frag, zobaczcie, osiem fragów praktycznie w niecałym, dokładnie sześć fragów niecałą minutę, powiedzmy lekko, lekko ponad minutę. I to jest właśnie potęga magazynka, jakim jest Batsza dwadzieścia pięć T. Teraz tylko kwestia, oj, nie wiem, czy to dobry pomysł, nie wiem, czy to dobry pomysł będzie. dwieście siedemdziesiąt, osiemset osiemdziesiąt siedem traci Mackay, ale wystarczyło, żeby troszeczkę tutaj zmiękczyć tego Isa. Koniec bitwy. <laughs> Zobaczmy wyniki końcowe Mackaya dwadzieścia dwa.
Uff, bardzo męcząca bitwa na baczacie i bardzo w nerwach trzymająca w wykonaniu Mackaya. Zobaczmy, co tam mu wpadło, jeśli chodzi o tą bitwę. Cztery odznaki za pół punkta, w tym wbita masterka, gratulacje. Trzy medale za jeden punkt, duży kaliber, czołgista snajper oraz Top Gun i wysoko punktowany Radley Walters za ubicie ośmiu przeciwników. Gratulacje dla Mackaya, już z samych medali naprawdę bardzo fajny wynik mu się zrobił. Lista uszkodzonych, zniszczonych po prawej stronie. W sumie każdego, którego strzelał, tego, tego niszczył. Ostał się tylko Maus i siódmy, które zginęły, e, zginęły z luf innych zawodników, z czego ten Isek siódmy, który nam zabrał bardzo ładnie <laughs> prawie dziewięćset obrażeń staranowania. E, dziewięćdziesiąt dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć, szatańska końcówka, kredyty. Brutto tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem exp na bonusie. E, za pierwsze zwycięstwo dnia nie, ale za konto premium tak. I to nam daje na czysto tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt jeden. Ładny wyniczek, bardzo fajny, bardzo fajna wartość. ośmiu bitych, siedem tysięcy sto czterdzieści pięć obrażeń zadanych przez Mackaya, plus po spocie sześćset pięćdziesiąt osiem. Tak polecę już od razu, więc niewiele wyspotował, ale dużo sam zadał. dwadzieścia trzy razy wystrzelił, dwadzieścia dwa razy trafił cel, dwadzieścia przebiło. siedem tysięcy obrażeń, jak mówiłem wcześniej, ponad. trzy trafienia otrzymał, trzy go przebiło. Pancerz niestety nie jest dobrym, dobrym bonusem, jeśli chodzi o Batchata, ale prędkość jak najbardziej. Dwóch wykrył, dziesięciu uszkodził, dwóch zabrakło chyba do, do medalu wsparcia i ośmiu zniszczył. Przejechane cztery dwieście, no praktycznie całą mapę przejechał wzdłuż i wszerz, więc ta odległość naprawdę bardzo, bardzo fajna. Na czysto dwadzieścia jeden tysięcy sto siedemdziesiąt osiem, sporo supply zużył, na, na samą amunicję poszło dwadzieścia siedem tysięcy i naprawa dwadzieścia trzy tysiące osiemset osiemdziesiąt osiem. Jakby się w tyłek temu Isowi nie wpakował, to troszeczkę by zaoszczędził, ale ważne, że jest na plus. Twoja punktacja, Mackay, trzydzieści i cztery dziesiąte punkta. To jest jedna z najwyższych, jeśli chodzi o punktację medalową, oczywiście, punktację, e, powtórki, jeśli chodzi o medy. Niestety dla Ciebie Bialyzorro otrzymał wynik trzydzieści sześć i trzydzieści osiem, a jak to zrobił, skąd taki wysoki wynik, już Wam pokazuję. W niedzielę oczywiście zapraszam Was na finałową bitwę w wykonaniu Białego Zorro. Po raz kolejny Bialyzorro będzie moim gościem w niedzielę i coś czuję, że nam tutaj rośnie powolutku e, zwycięzca tego konkursu, ale nie mówmy hop, jeszcze dwie grupy przed nami. E, teraz będą czołgi ciężkie, potem te deki, więc niedługo się przeka-, przekonamy, kto wygra czołg premium. Tyle z mojej strony, dzięki Mackay za uczestnictwo. E, jutro Bialyzorro jako bitwa finałowa, a od poniedziałku lecimy z czołgami ciężkimi. Trzymajcie się ciepło, cześć.